Biznes inaczej. Wiedza i ciekawostki. Część druga. To druga część filmu, a właściwie serii filmów, które mówią o tematyce biznesowej, ale w taki lekki sposób. Z jednej strony lekki, ponieważ ogólnie omawiają tematykę biznesową po to, aby przybliżyć ją osobom, które w biznesie nie są, a nawet nie chcą nigdy być, ale powinny tę wiedzę posiadać. Z drugiej strony jest to także a, usiane pewnymi ciekawostkami, które przy każdym obszarze dodaję. No, z jednej strony, żeby być może sobie coś ekstra jeszcze y, zapamiętać, a być może po to, żeby to było ciekawsze. Wszystko jedno, zapraszam. Następnym tematem w programie Business English, y, przypominam, jest to program przede wszystkim wideo, a nie tylko podręcznik, a w którym są zawarte informacje i wiedza biznesowa z każdego praktycznie istotnego obszaru biznesowego. E, kolejnym tematem to work-life balance. Co to znaczy work-life balance? Work-life balance to taka dziedzina biznesu, w której przedsiębiorca zarówno dla siebie, jak i dla innych osób, które w firmie pracują, przemyśliwuje temat, jak zbalansować, zrównoważyć tematy, tak aby życie biznesowe było zadbane, aby o biznes dbać, aby praca była wykonywana, ale jednocześnie, aby ten biznes i ta, to działanie, ta praca nie wpływały negatywnie na życie prywatne. Abyśmy po prostu mieli życie, jak się to mówi w skrócie. Chociaż czasami są przedsiębiorcy, którzy żyją swoim biznesem, takich jest sporo. Jednocześnie dzisiejsza kultura bycia i to, czego spodziewa się człowiek po sobie, to spodziewa się tego, że będzie umieć, a najnormalniej w świecie nie tylko pracować, ale także zadbać o to, aby życiem mógł się cieszyć. A więc nie można się skupiać tylko i wyłącznie na pracy, trzeba skupiać się na tej równowadze. I tu taka informacja. Czy wiesz, że jeżeli dzisiaj ten czas, o którym mówimy, to ekonomia chaosu. I chaos, ilość zmian, które następują, globalizacja, ogromny przepływ informacji, rozwój technologiczny, to wszystko powoduje ogromne zamieszanie, ogromną zmienność. Czy wiesz, że jeżeli masz sytuację, w której gromadzi ci się wiele spraw, w której nawarstwia ci się wiele spraw, jeżeli zaczniesz ogarniać tę wielość tych spraw, tych spraw pojawi się jeszcze więcej, że jest to bardzo zła taktyka? Właśnie w programie Business English masz wyjaśnione, jak postępować, aby opanować nie tyle ten chaos, ile siebie w tym chaosie, aby właśnie odnaleźć ten work-life balance. A więc zapraszam do tego, aby dowiedzieć się, co to jest macierz czasu, po angielsku Time Matrix. Kolejnym tematem to job interview, job evaluation i promotion. Job interview, rozmowa kwalifikacyjna. Chcesz się przyjąć do pracy. Chcesz kogoś przyjąć do pracy. Job evaluation, ewaluacja pewnego okresu pracy, czyli często rozmowa, która tego dotyczy, lub seria rozmów, lub pewien proces ewaluowania sytuacji tego, tegoż pracownika. No i promotion. I tu jest taka ciekawostka biznesowa. Otóż słowo promotion oznacza promocję w rozumieniu awans, jeżeli jest zestaw interview, job evaluation and promotion, czyli awansowanie kogoś. Ale słowo promotion ma także wymiar marketingowy, o którym za chwileczkę będzie mowa, bo promotion to jest nic innego jak promocja w rozumieniu a promowanie jakichś produktów, usług, e, e, pewnej informacji, e, stylu życia i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym słowo promocja hmm, będzie istniało w języku angielskim w dwóch znaczeniach. Promotion of the person, a, czyli awans osoby, awansowanie kogoś i promocja jako promocja w języku polskim, promocja marketingowa. A jeżeli już rozmawiamy o słowie job, czyli praca, to pytanie brzmi, czy są jakieś inne słowa, które zastępują słowo job? No oczywiście słowo work, czyli praca. What do you do? What are you working on? Tak? A, czyli nad czym pracujesz. My work is, my job is. W języku angielskim możemy też użyć słowa performance. Performance, czyli wykonawstwo, wykonywanie pewnych rzeczy. Możemy także użyć słowa responsibility, bo jeżeli pytamy what is your job, możemy też powiedzieć what is your responsibility, czyli odpowiedzialność. Za co jesteś odpowiedzialny? Też możemy to powiedzieć, ale też możemy zapytać what is your task? Task, czyli jakie jest twoje zadanie. A więc mamy pięć słów: job, work, responsibility, mamy też performance i task. Kolejnym tematem, który no, dla wielu osób będzie ciekawostką, jest temat pod tytułem Work Challenges, wyzwania w pracy. Work Challenges, jeżeli chodzi o Wyzwania dla pracowników to oczywiście na przykład wyzwania związane z relacjami międzyludzkimi, wyzwania dotyczące rozwoju, kompetencji, zmiany środowiska i tak dalej. A co jest takim największym wyzwaniem u ludzi biznesu? A więc mówimy tutaj o tym haśle biznes. Otóż okazuje się, że stres. Dlatego, że stres związany jest z ryzykiem. Ryzyko jest integralnie związane z, ze słowem biznes i z przedsiębiorczością. To główny powód, dla którego większość osób na świecie nie podejmuje decyzji o prowadzeniu własnej działalności biznesowej. Czy to źle? Nie. To po prostu jest kwestia preferencji, co kto lubi, a i w związku z tym są i przedsiębiorcy, są i osoby, które w tych przedsiębiorstwach pracują. Kolejnym obszarem, jeżeli chodzi o kwestię przedsiębiorczości i biznesu, a więc jeżeli mówimy o biznes, to obszar zarządzania, management. I tutaj nie będę nic dodawał, tylko podkreślę jedną rzecz. Bardzo często słyszymy słowo management wymawiane przez Polaków management. Kochani, to jest zła wymowa. Mówi się management. Natomiast mówi się to manage. Management. To manage znaczy zarządzać. Management. W związku z tym witam w świecie zarządzania. Welcome to the world of management. Uwaga! Na ekranie teraz widzisz link, dzięki któremu możesz uzyskać bezpłatne materiały z tego filmu, ale nie tylko. Otóż czekają Cię niespodzianki. Ten link widzisz teraz na ekranie, ale on także jest w opisie tego filmu i pojawi on się na zakończenie filmu. Bezpłatny materiał to także coś bardzo wartościowego. Otóż w nim odnajdziesz także odpowiedź na pytanie, jak prowadzić interview i jak zachowywać się w czasie interview. I po polsku, i po angielsku. Także nawet jak, jeżeli Cię język angielski nie interesuje, to będziesz mógł, mogła z tego skorzystać. A dodatkowo pojawi się jeszcze jeden materiał, o którym będzie mowa za chwilę i wspomnę o tym w dalszej części filmu. Także niespodzianka. Kolejnym tematem w naszym Business English, już podporządkowanym e, słowu management, czyli zarządzanie, jest contemporary management, nowoczesne zarządzanie. I tu się pojawiają hasła takie jak zarządzanie partycypacyjne, czyli zarządzanie nie kijem marchewką, ale w oparciu o założenie, że wszyscy jesteśmy istotami myślącymi, potrzebujemy z jednej strony motywację, ale z drugiej strony potrzebujemy także wsparcie, a to wsparcie może polegać na tym, że ktoś nas dopinguje, ale także ktoś pilnuje, kontroluje, wyznacza pewne granice. Jeżeli do nich dochodzimy, te granice nam dają sygnał, trzeba się sprężyć.
Contemporary management dzisiaj to jednak zdecydowanie więcej niż tylko zarządzanie partycypacyjne, w którym pracujemy wspólnie, w którym traktujemy ludzi odpowiednio. To także rozumienie, czym jest różnica pokoleń. Dzisiaj na rynku pracy mamy pokolenie najmłodsze, to jest pokolenie Z, mamy pokolenie Y, mamy pokolenie X, mamy pokolenie dzisiaj pięćdziesięcioparo, paru latków, to jest pokolenie baby boomers i jeszcze jest pokolenie tradycjonalistów, traditionals, seniorów, które ciągle jest na rynku pracy, chociaż to zrozumiałe, że jest ich dzisiaj troszkę mniej, bo oni najczęściej odpoczywają na emeryturze. Ta wiedza, o której teraz mówię, a więc Contemporary Management, to obszar, który każdy zarządzający firmą powinien studiować. Ale teraz rozumienie, jak myśli Z, a myśli zupełnie inaczej niż X, jak myśli X, a myśli zupełnie inaczej niż baby boomer, a znowu inaczej niż Y, czy jest istotne tylko dla pracodawcy, a nie jest istotne dla kogoś, kto hmm, też należy do jednego z tych pokoleń, ale współpracuje z innymi? Dlatego warto tutaj sięgnąć po tę wiedzę. I właśnie w tym materiale, który uzyskujesz dzięki linkowi, który jest zamieszczony w opisie tego filmu, dostaniesz także artykuł dotyczący pokoleń. Kolejny obszar biznesu to leadership and change management. Dlaczego te dwa hasła są powiązane? Leadership, czyli przywództwo. Menedżer zarządza, przywódca prowadzi. Ha, tutaj też bym dyskutował, bo okazuje się, że są już różne typy przywództwa. Jeden przywódca, przywódca idzie na, cele, na, na czele, ale inny będzie szedł za zespołem, inny będzie szedł obok. A więc, no cóż, może być przywódca demokratyczny, może być przywódca autokratyczny, ale może być też i taki, który podlega takiemu pojęciu, które nazywa się laissez-faire, a więc rób ta co chce ta. No brzmi dziwnie, jak to rób ta co chce ta? Przecież to jest przywódca. Co to znaczy? To właśnie contemporary management, to przywództwo też nowoczesne. Ale przywództwo związane jest z hasłem change management, czyli zarządzanie zmianą. Dlaczego? Ponieważ świat się tak zmienia. W epoce ekonomii chaosu zmiana jest integralną częścią naszej codzienności, ale uwaga, ona jest niezwykle intensywna. A w związku z tym ciekawostka. Czy wiesz o tym, że każdy zespół w zmianie zachowuje się podobnie? Czyli jeżeli będziesz mieć zespół w jednej firmie, w drugiej, w trzeciej, to kiedy jest zespół na przykład dziesięcioosobowy, on zawsze spolaryzuje się według zasady dwadzieścia, sześćdziesiąt, dwadzieścia procentowo, czyli dwie osoby będą za, dwie osoby będą przeciw, a sześć osób będzie obserwować, co się dzieje i w pewnym momencie będą podejmować decyzje w zależności od tego, kto stanie się wystarczająco silnym przywódcą.
A więc leadership i change management. No oczywiście lider, leadership, czyli przywództwo. Kolejnym hasłem to motivation i delegation. A dlaczego te hasła są razem? Aby kogoś motywować w dzisiejszym świecie, fundamentem bycia zmotywowanym jest możliwość podejmowania decyzji. Są osoby, które chcą podejmować decyzje wychodząc poza sferę swojego obszaru komfortu, ale są także tacy, którzy chcą podejmować decyzje, ale tylko w ramach swojego, nazwijmy to, biurka. Typy osób są różne, zaangażowanie są, zaangażowania są różne, ale każdy z nas chce podejmować decyzje, nie chce być ubezwłasnowolniony. Dlatego delegowanie zadań i spodziewanie się tego, że ktoś wykona coś, jest komunikatem: ja w ciebie wierzę, ja wierzę w to, że ty to zrobisz. No i teraz jest pytanie, czy delegowanie to proste zadanie? No jak? No to jest przekazanie komuś, co chcemy, żeby coś z- zrobił. Okazuje się, że takie proste to nie jest. Dlatego pojawia się hasło pod tytułem sześć poziomów delegowania. Kiedy klikniesz na link w opisie tego filmu, to właśnie pod tym linkiem znajdziesz także materiał dotyczący sześciu poziomów delegowania. I tam dowiesz się, dlaczego ten trzeci jest nieznany w Europie, a jest najważniejszy. I dzięki temu być może ty, jako osoba, która zarządza jakimś obszarem, albo na przykład zarządza, to zabrzmi brzydko, swoim dzieckiem, bo jesteś rodzicem, będzie mógł, mogła robić to lepiej. Kolejnym tematem biznesowym to team building. Budowanie zespołu, teamwork, praca zespołowa. I tu ciekawostka. Czy wiesz o tym, że dzisiaj dominuje w nowoczesnych firmach zespołowość niehierarchiczna? Czyli w tym zespole nie jest zachowana hierarchia. Wszyscy są partnerami. I czy wiesz o tym, że te zespoły lubią pracować zwinnie? A co to znaczy zwinnie? To znaczy w bardzo dynamicznej, szybkiej akcji, a właściwie interakcji z klientem, dla którego wykonywana jest jakaś usługa. Zachowanie zwinne to zachowanie, w którym komunikacja jest najważniejsza i kluczowe jest to, aby hierarchiczność nie zabijała zwinności. I ostatni temat na liście dzisiejszego filmu to problem solving, rozwiązywanie problemów. Czy wiesz, że istnieje takie hasło jak creative problem solving, kreatywne rozwiązywanie problemów? Czy wiesz o tym, że istnieją bardzo różne narzędzia, które pozwalają bardzo dynamicznie szukać rozwiązań problemów?
Tego typu myślenie, działanie nazywa się myśleniem systemowym, w którym stosujemy pewne narzędzia, dzięki któremu, dzięki którym to narzędziom kreujemy odpowiedzi na trudne pytania. Dlatego pojawia się takie hasło jak metoda sześćset trzydzieści pięć, jak właśnie Creative Problem Solving w oparciu o burzę mózgów, brainstorming. Jest coś takiego jak uh, writestorming. Jest coś takiego jak e, na przykład mapy myśli Buzana, a jest też coś takiego jak krzesła Disneya. To wszystko zawarte jest w materiale na temat biznesu pod hasłem Business English. Przypominam, że to materiał przede wszystkim wideo. To, o czym sobie dzisiaj mówimy, to hasła związane z obszarami biznesu, o których ty, nawet jeżeli nie jesteś w biznesie, powinieneś wiedzieć. A jeżeli już mówimy o problem solving, czyli rozwiązywaniu problemów, wiesz o tym, że w języku angielskim są trzy hasła, które dotyczą rozwiązywania problemów, ale w biznesie są też trzy hasła dotyczące rozwiązywania problemów. Pierwsze to jest solving, rozwiązanie problemu. Drugie to jest resolving. To resolve the problem, to znaczy doprowadzić do finalnego rozwiązania y, tego problemu. Bo solving to może być takie doraźne. Natomiast jest jeszcze podejście do problemu pod tytułem dissolving, czyli doprowadzenie do sytuacji, która wcześniej stworzyła środowisko, że w ogóle coś takiego istnieje. No bo jeżeli dawniej kłóciliśmy się o śrubokręty, a dzisiaj już nie ma śrub w silnikach, to przestaje istnieć problem, kto w danym momencie może, może użyć danego śrubokręta. No i wtedy pojawia się hasło pod tytułem The problem has been dissolved. To taka ciekawostka. W ten sposób skończyliśmy drugi odcinek pod tytułem Obszaru, obszary biznesu, o których powinieneś, powinnaś wiedzieć, nawet jak nie jesteś w biznesie. Zapraszam Cię do komentarzy dotyczących a, tego filmu. Proszę Cię, daj mi też znać, jeżeli masz jakieś propozycje. Zapraszam do tego, aby teraz wejść sobie poprzez link na stronę, z której ściągniesz sobie bezpłatnie, zupełnie bezpłatnie materiały, które mówią o tematyce w tym filmie, ale także otrzymasz tam informacje na temat job interview. Wszystko jedno, czy będziesz prowadzić interview, czy będziesz w nim brać udział, bo chcesz się zatrudnić, czyli jak się fajnie zachowywać w czasie takiego procesu. Dowiesz się, co to jest sześć poziomów delegowania. No i tak jak i wcześniej powiedziałem, pojawią się jeszcze inne informacje, które będą dla Ciebie ciekawostkami. Warto. Po tej stronie masz możliwość zasubskrybowania tego kanału. Proszę Cię, zrób to. Zrób to dla siebie, a dla innych poleć ten kanał, bo świeca, od której odpalana jest następna, nic nie traci.
Po tej stronie macie filmy, a które nawiązują do tej tematyki. A ja dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku dotyczącym tematyki biznesowej i programu Business English. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers.